Cześć, tutaj vdr, witam Was w nowym, setnym, jubileuszowym odcinku Pancernej Pięści i dzisiaj na początek przejedziemy się F V M dwieście piętnaście B, czyli dziesiątym tierem drzewka brytyjskiego, czołgiem ciężkim. Jestem tutaj w plutonie z Apollo i Wojputem. Jadę sobie w lewo, w stronę Banana, nie będę tam jechał póki co, tylko postaram się pomóc chłopakom tutaj na środku, ponieważ generalnie plan był taki, żeby Wojput i Apollo zajęli jak najszybciej wodę i tam walczyli z medami przeciwnika, a ja będę po prostu próbował z góry im w tym pomóc, coś tam strzelić, zadać jakieś obrażenia. Już dojeżdżam tutaj do, do skałki i za chwilkę rozpocznie się, rozpocznie się walka. Działo jest bardzo celne w tym czołgu, więc nie powinien mieć problemu z tym, żeby trafiać. Pierwszy idzie na, na strzał A M X, widzicie czterysta średnich obrażeń, więc wylosowało mi w okolicach właśnie tych średnich obrażeń i staram się pomagać. siedem cztery dziesiąte sekundy to jest bardzo, bardzo szybkie przeładowanie jak na dziesiąty tier. Chyba żaden czołg ciężki tego poziomu nie ma takiego szybkiego przeładowania właśnie jak, jak brytyjski F V. Tutaj sto dziesięć zjechała, teraz spróbuję tą sto dziesięć trafić. Tutaj skiepściłem troszkę to wszystko przez to, że słabo przycelowałem, tak mógłbym tą sto dziesięć trafić trochę wcześniej. Niestety tutaj Apollo i Wojput dostali, dostali mocno po głowie, nie byli w stanie walczyć z tyloma czołgami, ale ostatecznie, ostatecznie ich wykończyliśmy i dalej będę strzelał tutaj sobie na drugą stronę. Czołg jest dość twardy, wbrew pozorom bardzo utarło się takie, takie, bardzo utarło się takie, takie coś w fotowskiej społeczności, że ten czołg jest bardzo miękki z przodu, z czym się nie mogę naprawdę zgodzić, bo czołg potrafi bardzo, bardzo dużo wytrzymać. Wieża jest dość twarda. Jeżeli strzelacie do tego czołgu, to nie strzelajcie mu w ten włas tutaj, bo ten włas bardzo często dinguje, nawet jeżeli pocisk wejdzie, to najczęściej jest to za zero, więc warto, nie warto strzelać ten włas, tak samo zresztą jak w Conquerora, bo tam też, tam też bardzo często za zero wchodzi. Czołg jest fajny do side scrapa, posiada mocną wieżę i posiada całkiem mocny tył, natomiast jego boki są najbardziej narażone tutaj na obrażenia i trzeba unikać wyjeżdżania bokiem, bo jeżeli ktoś nas trafi w bok, to może nam tutaj uszkodzić silnik, zbiorniki paliwa i to się może skończyć pożarem. Czołg się lubi zapalić, jeżeli właśnie gramy w ten sposób nieostrożnie. Natomiast jeżeli będziemy wyjeżdżali side scrapem, szanowali swoje H P i, i nie szarżowali specjalnie, nie pokazywali przodu ani boku, przodu od boku, o tak, tak to powinienem powiedzieć, to, to będziemy z tego czołgu naprawdę zadowoleni. Zobaczcie, jakie celne jest działo. Ja praktycznie nie muszę przycelowywać, tylko nacelowuję, praktycznie nie czekam, tylko od razu strzelam. To działo jest naprawdę bardzo, bardzo celne. Ma niezłą penetrację, bo to jest dwieście pięćdziesiąt dziewięć, czyli tak jak mniej więcej wszystkie dziesiąte tiery, ale mam wrażenie, że naprawdę dużo więcej przebija niż, niż inne działa. Tutaj już mamy sytuację opanowaną na środku, oni raczej nie wyjadą. Teraz muszę pomóc tutaj na bananie. Zobaczcie, tam zostały dwa nasze czołgi i będą miały duży problem, jeżeli, jeżeli szybko się tam nie przetransportuję, nie przemieszczę i nie pomogę im trochę w walce z tymi, z tymi przeciwnikami. Jeszcze może E pięćdziesiąt się uda machnąć tutaj po drodze, nie uda się machnąć E pięćdziesiąt, bo stoi za górką, dlatego jadę szybciutko po, po czołgi przeciwnika. Tutaj jest, jest Leopard, może się go uda tutaj trafić, ale pewnie nie. Pomału uważnie celuję. Jeżeli na mnie wyjedzie, to nie będę miał problemu, żeby go przebić. To jest papierowy czołg bardzo. Tutaj może ktoś teraz wyjedzie. Szukam strzału, nie chcę za blisko podjeżdżać w tym momencie, bo nie wiem, czy oni nie wyjadą na przykład na, na raz wszyscy, wtedy nie będę mógł strzelić do nich. Szukam strzału, widzicie, udało mi się znaleźć w E siedemdziesiąt pięć. Prawie za maksymalne obrażenia mi tu wylosowało, bo maksymalne obrażenia na tym czołgu to jest pięćset. Bardzo ładne losowanie, przebite bez problemu. Robię sobie znowu side scrapa. To jest czołg idealny do side scrapa, bo ma wieżę z tyłu, tak samo jak na przykład Maus czy S K, nadaje się fajnie do side scrapa, tak samo i albo V K P. Tutaj obiekt niestety skasował mi go z podpałą, więc mój strzał poszedł w trupa. No i ta T W Z sto dwadzieścia, który mnie tutaj będzie denerwował trochę, za chwilkę go spróbuję machnąć. Troszkę, troszkę je potrzebuję, pokazałem bok, myślałem, że, że on ma to grubsze działo i zdążę po prostu uciec, ale y, z tego co widzę, to on chyba nie ma najlepszego działa na tym czołgu jeszcze i, i dość szybko strzela. Ma chyba setkę zamontowaną, nieważne. Ważne, że, że już jest właściwie po nich, zostali na dobicie, dożynki tak zwane już się zaczęły, zaraz sobie tutaj Batchata wywalimy. Tak jest, Batchat sobie poszedł już do piachu zwiedzać sobie garaż i jeszcze W Z sto dwadzieścia, czyli flanka uratowana, jeszcze tutaj mi oczywiście obiekt dwa sześć osiem wydatnie pomógł, więc nie można powiedzieć, że to, że to tylko moja zasługa. Już jest po W Z-cie. No i wracam na środek. Widzicie, tutaj na północy w tym momencie jest tylko T pięćdziesiąt siedem, aż przy, przy, przeciwko sobie S T i Fosza sto pięćdziesiąt pięć, dodatkowo Maus na środku, więc trzeba tam przede wszystkim obstawić tamtą stronę. Może mi się uda tą E pięćdziesiąt jeszcze tutaj zgarnąć. Z tego co pamiętam, to chyba tak. Tak jest, widzicie, tutaj specjalnie nie musiałem celować, tylko strzeliłem bez przycelowania i oczywiście weszło. Naprawdę rewelacyjne działo, żaden dziesiąty tier, a mam ich troszkę, żaden dziesiąty tier nie ma tak dobrego działa jak właśnie ten F V dwieście piętnaście B. Czołg był jeszcze lepszy kiedyś, kiedyś miał mniej pancerza, ale jeszcze szybciej strzelał, bo to było chyba sześć i pół sekundy, to już w ogóle była masakra, był bardziej papierowy, ale, ale kosztem właśnie tej papierowości dużo, dużo szybciej ładował i można było jeszcze większe obrażenia robić. Jadę przeciąć drogę temu Foszowi sto pięćdziesiąt pięć. Jeżeli się ustawię tutaj w tym miejscu zaraz side scrapem, zobaczycie, to będę miał dobre bicie na niego i jeżeli on tutaj wyjedzie, to powinienem go, powinienem go uderzyć. jedenaście pestek złotych wożę w tym czołgu, właśnie się przełączyłem teraz na pestki złote. W razie gdyby on wyjechał na mnie przodem, wiadomo, że Foch jest trudny do przebicia od przodu i, i trzeba naprawdę porządnie przycelować i mieć troszkę farta, żeby ten pocisk gdzieś nie zszedł na przednią płytę, bo inaczej wtedy możemy go nie przebić, a, a on wali po dziewięćset za jeden strzał, ma, tych, ma, ma trzy te strzały, więc to prawie trzy tysiące obrażeń potrafi wsadzić na jednym magazynku. Ja tutaj jestem na niego na jeden strzał, dlatego uważam i specjalnie nie szarżuję, po prostu czekam, aż ta eseta i Foch zjadą, ale jak widzicie, oni się tutaj specjalnie kwapią do tego, żeby, żeby próbować jechać, więc za chwilkę będę musiał się przetransportować do przodu troszkę i zobaczyć, co tam się dzieje. Zresztą wydaje mi się, że wszyscy się cofnęli na kapa, bo, bo tego Batchata tam nie było, Batchat jest tutaj, więc ja też podjeżdżam za chwilkę do przodu. Dobra, pomalutku, wodą, blisko, blisko ściany, widzicie, tak, żeby się mieć za czym schować w razie jakby, jakby wyjechał ten Foch czy Eseta. Zresztą Eseta też mnie może machnąć na strzał, bo to ma, bo mam niecałe siedemset H P, więc to jest taki jeden strzał z Esety. Bardzo rzadko losuję Esecie poniżej siedmiuset, więc można naprawdę szybko zginąć. Jadę sobie pomału, widzicie, cały czas się trzymam lewej strony, cały czas tutaj staram się trzymać skał, żeby móc się w razie czego schować. Dojadę sobie do rogu tutaj, gdzie teraz mniej więcej celuję i zrobię sobie side scrapa po to, żeby wyjrzeć za róg. Widzicie, nie wyjeżdżam przodem czołgu za róg, tylko robię side scrapa, bo jeżeli wyjedziecie przodem czołgu, to musicie naprawdę bardzo, bardzo wyjechać daleko takim czołgiem, żeby móc strzelić w ogóle, bo musicie wyjechać trzy czwarte czołgu wystawić po to, żeby, żeby móc w ogóle strzelić, więc jeżeli wystawicie taki, taki przód, to jest oczywiście zaproszenie przeciwnika do tego, żeby wam w ten przód przywalił, a, a jeszcze tutaj w tym czołgu, jeżeli dostaniecie w bok, tak jak mówiłem, to można się dość łatwo podpalić, więc, więc naprawdę trzeba na to uważać. Teraz pójdę sobie do górki, wyjrzę, co tu się dzieje za górką. Widzicie, robię to na snajperskim, żeby jak najmniej czołgu pokazywać, żeby wiedzieć, że już, że już widzę po prostu za tą górkę i dalej nie muszę wyjeżdżać. Ponieważ niczego nie ma tutaj, to jedziemy sobie, jedziemy sobie dalej. Mamy kamyk, teraz za tym kamykiem spróbuję zrobić side scrapa i tak pomału, pomału zdobywam teren. Dwa obiekty znajdują się po tej stronie, pilnują tego Batchata i przejazdu przez wodę. Ten Batchat ewentualnie może uciec nam przez, przez most w tym momencie, ale jest A czwórka jeszcze na, na respie, która mam nadzieję za chwilkę właśnie tym mostem pojedzie. Jest Batchat na szczęście. No i przede mną gdzieś jest Foch, yy, esetka i dodatkowo jeszcze Arta. Ja tutaj nie będę wyjeżdżał, bo tak jak mówiłem wam wcześniej, jestem na jeden strzał i dla Esety, i dla Fosza. Nie chcę tutaj głupio zginąć. Poczekamy na tą E cztery, żeby ta E cztery przejechała tędy przez most i zaatakowała tego Batchata od, od tyłu. Gdyby ten Bat się schował tak naprawdę tutaj bardziej bliżej kapa, to oni mieliby dużo większą szansę. Natomiast w tym momencie, jeżeli ten Batchat jest tutaj, to jeżeli ten Batchat jest tutaj, to on jest sam, jest oddzielony, nikt mu nie jest w stanie pomóc, więc on jest w złej sytuacji, to właśnie jego powinniśmy na, na samym początku wykończyć. Arta już dawno powinna się przestawić gdzieś w ten rejon. Tutaj jest zupełnie bezpiecznie i spróbować stąd strzelać. Pozostawanie na kapie w takiej sytuacji, kiedy, kiedy na mapie jest już kilka tylko czołgów, to jest, to jest bzdura, bo można artą jeździć i po prostu szukać dużo lepszych kątów ostrzału, żeby, żeby zniszczyć i trafić czołgi przeciwnika, więc ta arta już dawno powinna się przestawić gdzieś tutaj i wtedy mogłaby spokojnie wrzucać temu Batchatowi, czy potem na przykład Esecie, czy jakiemuś innemu czołgowi na kapie. No nic, ja sobie tutaj stoję, gadam sobie do was, nic się specjalnie nie dzieje. E cztery za chwilkę powinna tego Batchata zaatakować, więc, więc i ja wtedy ruszę. Poczekamy, co zrobi E cztery. Widzicie, to jest bardzo fajnie rozegrane taktycznie. Prawdopodobnie mi się, jak to taktycznie rozegraliśmy, jak to, jak to się udało zrobić. Wyjechało, wyjechał właśnie E cztery, widzicie, zmachnęła tego, tego Batchata na jeden strzał i w tym momencie obiekty też zaczynają jechać do przodu, bo już wiedzą, że nikt z prawej strony ich nie zaatakuje i teraz w trzy czołgi wjadą sobie na, na tą esetę. Ja podjeżdżam również, żeby wyświecić, czy tam coś się znajduje. Robię to bardzo, bardzo ostrożnie. Tam jest jeszcze artyleria dziewiątego tieru, więc ta arta może też mi tutaj ostro wrzucić, zwłaszcza że, że ten Anglik zbiera dość, dość potężny hit od arty, zwłaszcza jeżeli ktoś go trafił tutaj w pokrywę silnika z przodu, no bo silnik znajduje się z przodu, to nie dosyć, że dostaniecie ogromne obrażenia, to jeszcze was najprawdopodobniej podpali. Złota gaśnica na tym czołgu obowiązkowa, bo, bo lubi się zapalić, chyba że się nie, chyba że się gra ostrożnie i nie wystawia, nie wystawia boczku albo nie zbierze od arty. Mamy artę właśnie, już przycelowuję w tą artylerię. Ten Foch trochę tutaj skiepścił, bo gdyby na mnie wyjechał i mnie rozwalił, to miałby szansę się odwrócić i potem walczyć z tamtymi czołgami jeszcze, a w tym momencie został szybko dosyć wywalony i już jest po problemie. Cała bitwa skończona. Myślę, że, że taki fajny pokaz możliwości tego czołgu ciężkiego. Naprawdę warto go zrobić według mnie i, i myślę, że jest to jeden z bardziej niedocenianych czołgów w całym wocie, bo naprawdę można nim robić bardzo fajne wyniki. Dobra, to był pierwszy odcinek z całej serii. Teraz, ponieważ jest to setny odcinek, będę starał się Wam przedstawić wszystkie czołgi dziesiątego tieru, które posiadam. Jest ich dwanaście w tym momencie, więc będzie dwanaście odcinków. Ewentualnie może kupię sto dwadzieścia jeden jeszcze, żeby mieć trzynasty czołg, więc spodziewajcie się w dość krótkim odstępie czasu. Będę nagrywał jak najszybciej te odcinki, żeby to wszystko skondensować, żebyście mogli sobie zobaczyć wszystkie czołgi dziesiątego tieru, które posiadam, jak się nimi gra, jak one się zachowują. I mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Dobra, tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.